Coś w tym jest. Tak.
<laughs> No nie.
Kto dzisiaj końcówkę trzyma?
Proszę?
Nie, ja do swoich widzów pytam, kto dzisiaj końcówkę trzyma, nie? Wira, witam, witam. Witam serdecznie. Dziękuję wszystkim, kto dołącza.
Bo mi się ruszam, mi ta maska ucieka.
Tak.
<laughs> Ja wyraźna. Ja wyraźna. Muszę tą rękę sobie dodać. Dzięki, Kepi, dziękuję za dołączenie.
Anka, dziękuję.
Czekamy na Zuzię.
Iwonka, dziękuję.
Miała być impra, przepraszam was wszystkich. Dodaj rączkę, no właśnie, muszę to zrobić jakoś, nie? Kiedyś to włączyłam samoistnie, a teraz nie wiem jak.
Co Państwo skusili się, no?
Czekajcie.
Siostra, dziękuję.
Gdzie ta rączka jest?
Basia, dziękuję. Anka, dziękuję.
Ja nie wiem, jak to jest, kurwa, ta rączka. Jak kiedyś to włączyłam i to samo mi wyskoczyło. Jak tą rączkę się dodaje? Na co to nacisnąć ta rączka?
Proszę pani, tutaj taka paluszka z dołu jest, nie? Między kropeczkami a tym, a taką strzałeczką, nie? I tam są efekty, nie? O, dziękuję bardzo mocno. No tutaj chyba już nie obronimy, nie? To już nie ma szans, no.
Kurde, dziękuję, prawda? Ja nie wiem, co tu dodać. To źle dodane.
Pani Ręka, ja panią gratuluję z wygraną. Życzę miłego wieczorka.
Dziękuję. Ojej,
Bo to pani szaleje dzisiaj, no.
to mi się podoba.
To ładnie.
Halloween.
Dziękuję pani bardzo mocno.
Dziękuję.
Dziękuję za pytankę.
Dobranoc.
Miłego.
O, patrzcie, nie ma rączki, ale to jest. Uuu. To jest, zostawiamy to. Zostawiamy to. To jest zajebiste. Naprawdę, kurwa, nie? Kurwa. Uuu. Ja pierdolę, co to jest? Nie wiem, co to jest. Dziękuję. Teraz to będę straszyć.
To lepsze niż ta rączka, dziękuję. A tu też się coś robi, patrzcie. Nie mogę za szybko chyba, nie? <laughs> Przychodzę po was. Uuu. No nie można się tak ruszać, no szkoda. Tak, teraz dzwoniła, że 15 po.
Masz na oku nowe okulary, motyle czy
Dobra, robimy teraz kogoś wystraszymy. Robimy bitewkę. Teraz kogoś może wystraszymy. Cicho. Zapraszamy. Cicho. Zapraszamy. A to fajne jest. Jezu, gdzie to znikło? O, jest. Dobra. Siedzimy. A to jakieś coś, to się tu jeszcze tu poskazuje coś. A, Mariolka kukuryku, dobra. Czekaj tylko, żeby mi ta maska nie spadła. <laughs> Puszczał kukuryku. Patrzcie, nikt się z potworem takim nie chce łączyć.
Ого, привет.
Uuuu.
Испугал нам, что-то, как?
Uuuu.
Не делай так, я испугался. Давай, давай поиграем.
Uuu, przyszedł do ciebie.
Маш, ревенж, давай,
Uuu. Bije się? Bum bum? Czy nie bum bum?
Бум-бум, да.
Bum bum?
Бум-бум. Да.
Dawaj.
Не.
Uuu.
Девна, где
O kurwa, spadła maska.
Девна, где бро?
Uuu. Kukuryku, czekaj, ja muszę patrzeć, żeby ten <laughs> no chłop nie miał sobie
Արա, երկուսով իմ դեմ են խաղում, երկուսով։
No kiedy, hał, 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 hał.
Երկուսով։ Երկուսով, Մաշ։ X-ա պետք էսի։ Հելան։
Puszczamy. Kukuryku.
Հելան ռեսկի։ Երսուն։
Ja sum,
Ասի թո բացի։
a ja leszcz. Dodatkowo jeszcze grzybek.
Զապրոս տվեցի, Հակոբ ջան։
Выйди оттуда.
Էնը չեղավ։ Անջտեց։
<laughs> Kurwa, to jest zajebiste, nie? <laughs> Tak dzisiaj występujemy, kurwa, straszymy.
Սես լրբազավրների։
<laughs> G, U, U.
Արա էսի կրվա ես աչքից նանոյի գերեզման։
Czekajcie, <laughs> U, dawaj tu.
Դեմ։
U, bo będzie bu, bu, bu.
Ա, լոմկը վարա, իզուր է կպա սրանց։
Kurwa, mi się tak podoba.
Բայց սրա մեջ վին չկա, գիտես չէ՞ ոնց որ։
Winczka, dupinczka. Ty, u, u,
Էս ով ա չագուճում։
Kurwa,
Ով դրեց չագուճը։
Ty, u,
Բոնուսովая միսիա։
Ku, ry, ku.
Հակոբ ջան, սպասի, նվեր մի գցի, ընկերս։
Spasi, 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 spasi.
Արա, հելան 105, արա։
Spasi, spasi.
Մի հատ նվեր ա պետք, ստե որ բացվի այդ բանը։
Kukuryku potem znowu.
Մի հատ վարդ ա պետք։
Jedziemy, no.
هیچ نمی‌دونم افیقتش همین افیقت это одам بوده.
Ձենդ կդրի էլի արա։
Patrz, faceta zacina z tego wszystkiego.
Կերար արդեն։
ویزاش همین ویزاش
Մի հատ վարդ ա
это одам.
պետք է դնեմ։
Patrzcie, aż mi się włosy kurwa
Հակոբ ջան, եթե որ պերչատկեն դրիր, պիտի մեջը նվերը խաղացվի, է։ Հա։ Խաշրանք, մաշ։ Մորս տարի։ Ես 2x-ի մեջ նվեր ա պետք, որ գոնե հելնեմ ես։
A?
Ասա սրանք պետք խաղալ։
Kukuryku!
Չգիտեմ, սրա մեջ, այս գրուպավոյի մեջ ոնց որ վին չկա, չգիտեմ, այն վիները կորի թե չէ։
Dziękuję.
Ահա, վերջում ներվայնացա, արա։ Նատուրի ներվայնացա։
Będę wam się śnić. Ku, a kukuryku. Ku, ku, ku. Kukuryku. Ku, ku, ku. Ku, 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 ku. Kurwa. Siemanko.
Patrzcie, łeb się pali z tego kukuryku. Ładne, nie? Borysek musi sobie to wziąć. Kukuryku. Co to tu? <laughs> Chłop za nie mówił, no. Ja też bym za nie mówiła. Siedzimy dzisiaj w tej masce. Ta maska mi się podoba. Dziękuję za ten. Czekajcie, ja to puszczę, bo ten Sławomir, bo to chyba komuś chodziło o Sławomira. Ty, zajebista jest ta maska, nie? Co mnie tam biją? Weźcie ich tam zlejcie. Zuzia ma przyjechać, patrzcie, do 15 po. Ja powiedziałem, jak nie przyjedzie, zamykam wszystko w pizdu. I koniec będzie babki sania. Ona mi się sucho, ona mi się sucho. Przyjedzie. Czekajcie. S, R, A, Womir. To jest, kochani. Kurka, kurka, kurka. Aha, coś wam pokażę. Właśnie.
No, wziąłeś super combo z McNuggets. Na jednego.
Kurwa,
Zaczyna się.
Kurwa, ciekawe jak to tutaj jest. Jak nie wierzycie, ja byłam na koncercie. Ja się patrzcie. Naprawdę to tu pozdrawiam, patrzcie. Popiszę. Nie. Byłam pod żyrafą. No tu. Tu. Ja. Kocham.
J, K, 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 O. Aha, ja dzisiaj ile miała być? A taka się śliczna. Cię kocham. Jakoś inaczej, ja wychodzę gdzieś teraz jakieś głupkowate. Kurwa.
Cześć, to Sławomir. Kochani, jeżeli czujecie
To jest zajebista, ale jak ja to zrobiłem? Ja nawet nie wiem, jak ja to zrobiłam. Nie atmosfera. Kurwa, to jakoś się robiło, ale nie wiem jak. Widzicie? Teraz tego nie zmienię, będziemy tak siedzieć. Ach, kurwa. Czekajcie. To tu? Nie, to nie tu. Efekty. Może tu trzeba napisać? Nie. Nie wiem, jak my to zrobili. Ja nie mam zielonego pojęcia. Siedzimy tak. No mam efekty, Milka, i no nie wiem, jak to zmienić, ten efekt, ty. Efekty, no i co ja mam zrobić teraz? Jak mam to zmienić? Za jakieś kurwa inne. Ja chcę Halloween i to właśnie mi to wskoczyło to jakieś coś. To nie idzie tego napisać albo coś? Nie wiem, co to się stało. Będziemy siedzieć tak. No, Zuzia jeszcze ma czas. Ale jaja. Cicho, wystraszymy kogoś.
Siemanko.
Było.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jak tam tutaj, zdróweczko?
Dobrze, co, przyszłeś zaś mnie tu ogrywać, czy co?
Nie, dzisiaj ty mnie.
Nie, nie, nie.
Mówię ci.
Ty wczoraj żeś oszukiwał, mi tu ludzie powiedzieli.
Jak?
Żeś jechał na dwie coś tam.
Co jechałem?
Mamy punkty prezentowe razy dwa. Zaraz ma być, przyjechać ma Zuzia.
Siema, Wiktoria.
No.
Co jechałem?
Ludzie widzieli.
Jak?
Ludzie widzieli.
Co widzieli? I ręka.
No.
No nie gadaj.
No, ja wiem, co widzieli. No nie godam, no godam ci.
Nie, no nie,
A nie, że ci godam.
no nie gadaj, że.
Widzieli, widzieli, widzieli.
Miło mi, Kamil, jestem.
I jak to się stało?
Patryk, patrz, co tu mam. Paczkę mam tutaj i ręka, paczuszkę mam.
No i co w tej paczuszce?
Kurde, nie wiem, dowiem się, bo to niespodzianka.
No to otwieraj. Ja też chcę zobaczyć. Otwieraj ta paczka.
Później będzie o 21 opening.
A co później? Później to już wiesz. <laughs> Później to...
A co jak tam jakieś pająki mi wysłali?
Jakie pająki?
No w paczce, pająki. Że pająki tam wysyłają.
Pokłóciłam się. Obrażają? Powiedz im, żeby mnie tam nie obrażali na czacie.
Kto? Nikt cię tu nie obraża.
Dobra, moi widzowie to mi piszą.
Nikt cię tu nie obraża, oni cię wszyscy to lubią.
No, jasne. Olać to Milka? No pewnie, że olać.
Siemanko. Co ty z Vornestem tam widziałem, że gadałeś?
Idę sprawdzić.
O co tam chodziło?
No, słonko idzie sprawdzić do ciebie. Już idzie słonko sprawdzić do ciebie. Co tam piszą? Dziękuję, niebieska.
Dobrze.
No. Co ty myślisz, że moi ludzie tu są tacy głupi? Witam, Ania.
No nie, no. Dzięki, Karo.
To, że ja prowadząco mam trochę z deklem, to nie znaczy, że moi tutaj widzowie mają z deklem. No, obrażają.
Cześć, Karen. Dzięki za obserwację, dziękuję wam.
Obrażają.
Ale ty...
Powiedz im, niech nie obrażają, bo ciebie to nikt nie obraża.
Nie, ale nie, tutaj nikt ci nie obraża, naprawdę, Irenka.
Ale moi szpiedzy już byli i widzą, że obrażają. Ty, synek, nie kłóć się ze mną. No, Izabela mi gada, tu już mi...
Naprawdę, nikt cię tu...
Słuchaj, bo zaś... Nie, bo ty, ja wierzę swoim widzom.
My cię tu lubimy, nikt cię tutaj naprawdę nie obraża, Irenka. Naprawdę, nikt cię tutaj nie obraża.
Hejka, mała mi, odbij serduszko. Jan pisze, że nie obrażam go, bo się chce wybić.
Lubię cię, Kamil, ciebie też, Mariusz.
Dziękuję, dziękuję. O, niebieska, dziękuję za ten.
Dzisiaj to ty ciśniesz, ej, przytapujmy trochę.
Boże, za podbicie.
Witam was wszystkich.
Nie tapujcie mu, nie dawajcie mu nic za wczoraj.
O, ale masz fajną maskę i...
No, Kaczmarczyk mnie tam nie obraża, no to już nie wiem, kogo mam słuchać.
Co?
Nie wiem, czy mnie tu zaprasza.
On cię nie obraża, on cię nie obraża, on cię lubi też, spokojnie.
Krepla, o krepla, no to ty ze Śląska. Niebieska dzięki za krepla. No, pączek na Śląsku to krepel.
Co ty taka mocna dzisiaj, Irenka?
Krepel.
Kurde, żeś ekipę wzięła, co dzisiaj?
No, dziękuję, dziękuję.
Jak jedzie z nami?
Zabieram mu to i uciekamy.
Mm.
Jak się uda, bo tam w ostatniej chwili może mu coś wpaść. Tak jak wczoraj było.
Nie no, zabieraj.
Ale wiesz, że ta bitewka i ja uciekam.
No dobra, okej.
Dziękuję.
Okej. Ta bitewka i uciekaj.
Dzięki, dzięki, kochani.
Patryk, kiedy otwieramy?
Może się uda.
Później, co? Jak będzie ta... Jak chmurka będzie.
Zielony kotek Matula. Dziękuję, niebieska.
O, mam jakąś rękawicę.
Ja na niebie... O, i patrzcie, zaś zabieram na sam koniec. Mówiłam? Mówiłam? Już się nie uczymy. U niego zawsze jest na sam koniec.
A pogadać z tobą chciałem. Boże, Patryk.
Ale dobrze, nie, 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 ja uciekam, nie. Pa, dzięki. Ale dobrze, że tak pokazuję, bo będziemy coraz mądrzejsi, wiesz?
Trzymaj się, hej.
Pa, trzymaj się, miłego wieczoru. Pa. Mówiłam? U niego tak się dzieje. Nie, 12 po, przyjedzie. Musi przyjechać. Patrzcie, teraz jakaś ładna buźka się stała. Dobra, wyłączam, tylko jak, kurwa, to wyłączyć? Wyłączam ten efekt. Dobra. Wyłączam. Wyłączamy to. <clears throat> Nie, gadałem z nią, Zuzia przyjedzie. Jak nie przyjedzie, to ma u mnie przesrane. U mnie nie ma to tamto. Wampirek, Wampir Energy, odbijajcie, tapujcie. Ja teraz ładniejsza, no. A to trzeba dzisiaj być nieładną, dzisiaj jest Halloween. No ja nie wiem, jakie maski, wiesz, ja tego nie umiem. To mi tak samo jak chciałam tę rękę, a to widzicie, wskoczyło coś innego. Efekty. Nie wiem, co tu zrobić, kochani. Nowe. Mikołaje jakieś są tu. Nie, ja tego nie zrobię już.
Nie umiem, kochani. Pieprzyć to. Robimy bez. Nie umiem. Romę? Czekajcie, bo tu jakieś coś jest. Kurwa, ja nie wiem. Zaakceptuj Sebast. Nie wiem, kto to był. Nie wiem, kto to. Tak jest lepiej? Nie! Ja przed chwilą dzwoniłam. Dzwoniłam, powiedziała, że 15 po przyjeżdża. Ona wie, że jak nie przyjedzie, a będzie kurwować jeszcze tu, to ja wyłączam tego live'a. Ja sobie muszę pogadać. Ale dzwonię. Bo jest 15 po, u mnie słowo to jest słowo. Czekajcie. Zuza. 20:10, co się ona to pisała? Może ja nie słyszałam. Idę. Ale gdzie idzie? No?
Pisałam ci.
No idziesz, no ale gdzie jesteś?
No pod Auchanem
No dalej pod Auchanem, no kurwa, Zuzia, przestań. Ja to wyłączam, ja nie będę na ciebie czekać, bo dajcie spokój, kurwa.
Dasz mi załatwić, dasz mi ogarnąć. Irena mówi ci, że będę wcześniej, będę przed 21.
No. Co?
Będę przed 21 jeszcze.
Nie, Zuzia, była 20, była 15 po, ja... Nie. Nie, Zuzia chyba jednak nie przyjdzie, bo wiecie, tu była 20, tu była 20:15, teraz 21, no nie, nie, nie. Mnie się w chuja nie robi. Niestety. Ja nie jestem jakiś ciołek, matołek, żeby czekać i się dawać bambuko jakieś robić. Idzie, idzie i dość nie umie. Nie. Nie, nie. U mnie słowo to jest słowo. Nie wiem. No pod Auchanem, no to jest kawałek drogi. No non stop jest pod Auchanem. Idzie i idzie i idzie. Słuchajcie, była ósma. Była ósma, nie, było pół do ósmej, było przed ósmą. Co to się stało? Co to się ściemniło? Ludzie, kurwa, nie ładuje mi bateria, mam koniec baterii. Ja pierdolę. To wierzycie? Nawet to nie ładuje. No ja nie wierzę, nie? Coś mi się stało z ładowarką. Ten pies mi przegryzł, Leon. No chyba będziemy kończyć live, bo ja nie mam czym podładować, kurwa mać.
No nie wierzę, kurwa. Czekajcie, jak znajdę, kurwa, ten kabel. No przegryziony mam kabel, patrzcie, nie ładujecie się w ogóle. Ja pierdolę. Już duchy chodzą. No taki kabelek jakiś, kurwa mać. No i chuj, no przegryzł, bo mam, patrzcie, przegryziony jest, bo Leon mi przegryzł. Chyba będziemy musieli rozłączyć, kochani. Jak to kurwa nie wierzę, nie? Albo na drugim, no. Czekajcie. Zobaczę jak to, czy to się da podłączyć. Kurwa, ja już w ogóle was tu nie widzę. A to jest krótkie, no nie, no tak się kurwa nie da. Ja pierdolę. No i chuj. Widzicie? Mnie już kurwa straszy. O, teraz to się włączyło. Ale na takim króciutki. Na takim króciutki mamy. No przegryzł mi pies, dopiero co kupiłam kabel. No. Leoś mi tu przegryzł. Widzicie to? No. A, kurwa. Po prostu koszmar, nie? No kupię, no. Zbieramy na kabel. Będę żebrać. Na kabel. Izolacyjną, a da się to? Ja nie wiem, czy to się da. Dopiero co kupiłam, pamiętacie, jak mi się przerwał kabel? Same szkody. No i patrzcie, no. Patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie. Leoś mi, pies od tej, od Mikusi mi przegryzł, kurwa, no i chuj. Dzisiaj jest pechowy dzień. W środku nie. Ja nie wiem, czy w środku są przerwane. Chyba tak. Przegryzione chyba. Tak to wygląda. To widzicie? Tak to wygląda. No, albo przerwane, no nie wiem. Ja dlatego miałam połączone, a i widzicie, mamy 2%, wiecie to? No dzisiaj? Ja nie będę lecieć. Ja, chomik od Boryska. Chodź robi do zabawy, no.
Kurwa, ten dzień jest tak popieprzony, powiem wam. Ja już tu mam dwa jakieś te, ja to nic nie widziałam. Nie wiem, o co tu chodzi. Czekajcie, szukamy na tą bitwę? Ja nawet na tą bitwę nie umiem szukać. Ja raz umiem, raz nie umiem, ja nie wiem, jak to się robi, kurwa, zaś. A Borysek już jest? Czy z kimś gra? Pisz mi, ja będę za 20 minut dosłownie. Jestem obok Auchana, to w dół jest to afera, jest z matką, Maćkiem i w ogóle. Pierdolę głupoty, najebali. Dobra, Wiktor, ta, Boże, Zuzia pisze, że za 20 minut. Dzwonimy, dzwonię do niej. I wyładował się telefon.